Siemka, tutaj Reggie i witam was w moim pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w Margonem. Tutaj idźmy sobie do świętego zagajnika, bo tak się to nazywa. Ta wioska, tak? I nie wiem, wyekspmy jakiś tam level. Dajmy na to, nie wiem, tak dzisiaj to może do 5 levela, może dam radę. Więc tutaj poekspmy sobie. Tą serię będę nagrywał jeszcze z dwoma kolegami. Krolikiem i Buką. Tylko nie wiem, jak oni się nazwią. Ale w końcówkach będziemy mieli to samo, czyli PZA od naszego klanu z League of Legends. I myślę, że tą serię będziemy nagrywali co jakiś czas, nie wiem co ile. Ale tak, no nie mogę wam powiedzieć co ile, bo po prostu nie wiem, nie uzgadnialiśmy tego. Ja będę to nagrywał codziennie w każdym bądź razie, a wysyłał nie wiem. Na przykład ten odcinek nagrywam, którego dzisiaj mamy? 2 października i wyślę go prawdopodobnie gdzieś tak, nie wiem, jutro, no 3, albo a może nawet 4, bo to zależy od mojego internetu. Mam już trzeci level, to dość szybko go wbiłem. Pójdźmy w takim razie na żuka. Mogę mieć trochę lagów, to z powodu mojego internetu, no ale myślę, że będzie ok. Może jakoś się uspokoją. Uff, 150 pingu. Niezbyt dobrze. Tutaj coś mało idzie z tych królików. Tutaj chyba u niej idzie coś kupić. Może spróbujmy, tak się uleczymy może tym mięsem i spróbujemy ubić tego. Kurde, to jest żółka i zabije mnie. Aj, trudno. Dobra, jak mnie zabiło, to ile mi to chyba? Minuta, tak? Minuta 20, to w tym czasie może wam opowiem ogólnie o... Bo nie wygląda to Margonem moje normalnie, tylko opowiem wam o modach, jakie mam. Tak więc tutaj mam i tu mam pomocnika wspomnianiaka, nie dawajcie tego, bo to nie działa po prostu, dacie i nic wam się nie pokaże. I tak wygląda takie coś. Dalej mamy widoczne HP i exp, to działa jak najbardziej. Tutaj mamy pokazane, ile mam życia. Better Mod to tam optymalizuje nam Margonem i w ogóle. To warto zainstalować. Styl interfejsu Diablo Dark, właśnie taki szary, ciemny wystrój zamiast Zwykłego zielonego. I Heros Wykrywacz, no chyba każdy zna, że będzie napisało, żebyśmy szli, bo zrespi się na przykład karmazynowy mściciel i tyle. To na tym to jest to. To takie mam mody. Tutaj tu quest kliknąłem, chciałem mapę. I teraz będę sobie jeszcze dawał takiego moda, że będę miał właśnie taką mapę i będzie mi pokazywał, gdzie jest jaki exp. Jestem tutaj. Dobrze, już się chyba zrespiłem. Nie. Dobra, teraz się zrespię. I życie to uzdrowiciel, no. Dobra, weźmy od niego tego moda. O. Oho, jelenia trzeba będzie zabić. Nie. Zrobimy to świerszczami. Co trzeba zrobić? Ile tych świerszczy? 5 świerszczy zabić, to wbiję czwarty level na tym. Świerszczu. Muszę cię zabić. Żegnaj, parszywa świnio. Dobra. Zabijmy go. I git. Filmik trwa już przeszło 4 minuty. No i w sumie dobrze. O, mam czwarty level, nawet się nie kapnąłem. Czwarty level mam. Teraz jeszcze zabijmy. Ileż mi tych świerszczy zostało w ogóle? 3. Spoko. Gdzie one w ogóle są? O, tu jest jeden. Paladynem będę grał pierwszy raz. Ogólnie paladynami nie grałem, tylko wojownikami i łowcami. I raz magiem, ale to nie grałem nim zbytnio długo. No ale to na Hutena. Na perku. Jeszcze mam jakie postacie, to 17 level, Dentrofil się nazywam, łowcą. I wojownik 4-6 mam na perkunie obu wszystkie konta. Oczywiście to mam wojownika tam. 4-6 level. O i tak to... O, jest ten świerszcz. I tak to jeszcze miałem kiedyś jakieś konto, nie konto, no ale to wiecie, no. To się pokasowało, to się sprzedało kolegom, więc mogło czasem trochę ubyć. Już wszystkie świerszcze. Jupi, doświadczenia i złoto. Dobra.
Dobra, upa. <laughs> Mój upa wbił do pokoju gościnnego. Dobra, 6. minuta, tak do 7 myślę, że będę jeszcze tutaj chodził gdzieś. Ten level to jeszcze myślę, że w piąty wbiję i to skończę. Świerszcz, jak macie. Myślę, że u tego tutaj sprawdzę sobie może jeszcze ten. Sprawdzę sobie, co on u niego chyba, no handlarz, co on oferuje, o. Do którego levela? No dziewiąty. Dziewiąty. Jednoręczna, do tego taką sobie kupiłem zbroję. Taki hełm. Dobra, spoko. To sobie prześlę z tamtego konta jakieś 10k, może 5 na to EQ. Myślę, że nie będziecie za to źli. Dobra, jutro ten odcinek się powinien pojawić i jeżeli internet będzie dobry, będzie mi służył, to będzie jeszcze drugi filmik. A i chciałem powiedzieć, że nie będzie już filmików z MW2, gdyż po prostu MW2 mi się zepsuło. Pisze mi, że muszę tam jakieś pliki lokalne pobierać i w ogóle, a ja po prostu nie mam do tego ani głowy, ani czasu. Więc na razie nie będzie, jak kiedyś będę miał więcej może właśnie tego czasu wolnego, żeby poświęcić na to trochę właśnie tego, <sighs> za dużo mówię czasu, żeby poświęcić trochę, kurczę, no żeby trochę nad tym posiedzieć, no to może jeszcze będą jakieś odcinki. Dobra. 11 expa, 8 minut. Zabijemy te króliki. Dostaniemy coś. 4 expa. To akurat zabiję jednego królika i będziemy mieli piąty level. Dobra. I jeszcze ten. I mamy piąty level. Tak więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, a ja się z wami żegnam. I cześć.